Część z nich znajduje się w Archiwum Poznańskim, Archiwum Centralnym
W Starym Ratuszu zagrano koncert pod tytułem Korona Baroku. Artyści, którzy przypomnieli, jak muzyka tej epoki brzmiała, od razu stwierdzili, że zagrali w miejscu, które idealnie oddaje klimat tych czasów.
i polskim. Proszę Państwa, macie Państwo...
Koncert jest przede wszystkim związany z Wielkopolską. Korona Baroku, muzyka w dawnej Wielkopolsce to cykl koncertów, a artyści są z Poznania. Wyjątkowy koncert dzięki projektowi dofinansowanemu przez marszałka województwa wielkopolskiego. Artyści związani na co dzień z Poznaniem, ale mamy wśród nich Gnieźniankę i pewnie dzięki temu udało nam się być jednym z wielkopolskich miast, w którym się koncert będzie odbywał. To jest Ewa Pilarska-Banaszak. Jest to również stypendyska prezydenta miasta Gniezna, ale dzisiaj zagra dla nas na altówce i na skrzypcach. Mamy również solistę orkiestry Akademii del Arcadia Michała Grześkowiaka i Monikę Woźniak, która zagra dla nas na klawesynie. No, zupełnie inny, wyjątkowy koncert, ponieważ muzyka dawna, oryginalne instrumenty, XVII-XVIII wiek, coś wyjątkowego, a że przed świętami to mam nadzieję, że trochę w takim prezencie świątecznym dla wszystkich gnieźnian.
Pierwszym utworem, który dzisiaj wykonamy, będzie sonata na skrzypce solo i basso continuo Georga Friedricha Händla, napisana w Londynie dla mieszczan londyńskich i tamże wydana w roku 1747. Był to zbiór sonat, które były absolutnie hitem rynkowym, byśmy powiedzieli, i wydawniczym. Kompozytor zrobił na tym duże pieniądze, wcześniej uzyskując przywilej wydania tych utworów od króla. I tym utworem zaczniemy. W XXI wieku podawanie tak starej muzyki, lekko zakurzonej, na instrumentach, które są kopiami instrumentów z epoki, wymaga zarówno wiedzy, jak i odpowiedniego właśnie podania publiczności tych utworów, bo one troszeczkę inaczej brzmią niż grane na współczesnych instrumentach, ale jest to właśnie ten, dzisiaj byśmy powiedzieli, cymes wykonawczy. I dzisiaj będziemy mieli okazję my wykonać, a słuchacze wysłuchać właśnie sonaty z tamtego okresu w oryginalnym wykonaniu.
Barok brzmi bardzo bogato i dzięki temu, że prezentujemy ten repertuar właśnie na kopiach instrumentów, idealnie się tak naprawdę wpasowujemy w estetykę, która wtedy funkcjonowała i w której wtedy komponowano. Ja myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe wydarzenie dla publiczności gnieźnieńskiej. Wysłuchanie właśnie repertuaru tak naprawdę korony baroku, bo dzisiaj będziemy grać twórczość kompozytorów, którzy byli związani z dworami europejskimi. Właśnie na kopiach instrumentów gramy to w królewskim Gnieźnie. Także mam nadzieję, że te wszystkie nawiązania się idealnie połączą i będziemy dzisiaj mieli okazję uczestniczyć wszyscy w wspaniałym wydarzeniu.
Dzisiaj gracie w Starym Ratuszu, a muzykę XVII-XVIII wieku gdzie się grywało?
Przeróżnie, tak naprawdę scenami koncertowymi były i kościoły, świątynie, ale także pałace, dwory. Ja myślę, że tutaj architektura ratusza nam się fantastycznie wpasuje w ten klimat i będzie też współpracowała z tym, co my chcemy zaprezentować publiczności.
Oprócz Händla publiczność miała okazję usłyszeć kompozycje Bacha, Vivaldiego, a także mniej znanych Purcella, Dornella i Corelliego.